Dzień dobry, ja się nazywam Aleksandra Bieniasz i na tym kanale opowiadam holistycznie o uzależnieniach wszelkiego rodzaju i pokazuję różnego rodzaju aspekty pracy z tymi obszarami. Siedzę tak krzywo, bo kot tutaj mi zajmuje główne miejsce. Dziś o tym, taka piękna inspiracja do mnie przyszła. Pozdrawiam tą osobę, od której ją dostałam. Próbowanie to kłamanie. Po angielsku brzmi ładniej, bo brzmi trying is lying. I ja przyznam szczerze, bardzo często słyszę, słyszałam i też używałam tego rodzaju określenia. Nie trying is lying, czy próbowanie to kłamanie, tylko że próbuję. Próbuję, staram się. Więc pytanie, na ile to słówko jest Wam znane, na ile używane. I tutaj oczywiście będziemy mówić w aspekcie uzależnienia, używania, <clears throat> próbowania, rzucania i tak dalej, i tak dalej. Więc moi drodzy, próbowanie to jest ściema i sami siebie oszukujemy i manipulujemy, używając tych słów. Może brzmi brutalnie, ale jest to prawdziwe. I żeby ściągnąć ważność, że to nie my, żeby trochę się odkleić, to spójrzmy na to, że to nasze ego tak nam nie każe, tylko że tak gada. Czy taki aspekt naszej osobowości, czy taka część w nas. Bo popatrzcie, to moja kiedyś znajoma użyła takiego fajnego określenia, jak siedzimy na krześle i na podłodze leżą klucze. No to możemy powiedzieć, patrząc na te klucze, mówiąc, próbuję je podnieść, tak? I wyciągać do nich rękę. No i to jest próbowanie. Ale po prostu wystarczy wstać i je podnieść. I to nie jest próbowanie, tylko po prostu robienie tego. I tak samo jest w pracy ze sobą w aspekcie, w obszarze uzależnień. Nie ma czegoś takiego, jak ja próbuję rzucić. No albo rzucasz, albo nie, kropka. I to jest ten tak zwany akt woli, o którym mówiłam właściwie w pierwszym dniu wyzwania 100 dni do trzeźwości. Zachęcam do prześledzenia całego, do przesłuchania całego wyzwania albo do wrócenia sobie do tego filmu, jak teraz o nim słyszycie. Więc Próbuję, staram się, to są takie hasła, które zwalniają nas z robienia. Po prostu. No bo ja próbuję. Okej, a co to znaczy dla ciebie próbuję? Zrobiłeś raz? To tak jak próbuję utrzymać dietę. Super, świetnie. Co to znaczy próbuję utrzymać dietę? Rozumiecie, to są takie puste słowa, które czasami jak za nimi nic nie stoi, chyba że dopytamy. Co to znaczy, że próbujesz dietę utrzymać? To znaczy, że posłuchałeś filmu, czy posłuchałaś filmu na temat tego, jaką kalorykę utrzymywać, tak? Czy to znaczy, że gotujesz dokładnie z zaleceniami dietetyka i pilnujesz kaloryki? Czy to znaczy, że zrobiłeś zakupy i na tym się skończyło? Czy to znaczy, że w piątek tydzień temu zastosowałeś się do nowych zaleceń dietetycznych? Co to znaczy próbuję? Każdy z Was zachęcam do tego, żeby sobie zadał to pytanie. Co to dla mnie znaczy próbuję? Bo jest zasadnicza różnica w podjęciu wyzwania i robieniu czegoś krok po kroku, codziennie, ustawaniu w tym, postanowieniu, niż mówieniu, że próbuję albo staram się. I <clears throat> to jest pewnego rodzaju manipulacja naszego umysłu i to jest program. Spójrzcie na to, jaki macie wzorzec z domu, co obserwowaliście jako dzieci u swoich opiekunów, rodziców. Jak często to słowo było stosowane, tak? Jak często na przykład, nie wiem, mama mówiła, że idę na dietę, a potem jadła ciastka. I my to obserwowałyśmy. I potem my robimy podobnie, na przykład w innych obszarach, albo w tym samym, tak? Mówimy coś, a potem i tak robimy dalej swoje. I potem nazywamy to na przykład, że próbowałyśmy albo że staramy się. No nie ma starania się, nie ma próbowania. Albo coś robimy, albo nie robimy. I tutaj generalnie w obszarze wychodzenia z nałogu musimy być ze sobą naprawdę szczerzy i nie ściemniać, bo uwierzcie mi, że temat związany z uzależnieniem to jest w ogóle tam abstynencja to jest pikuś, naprawdę. Chociaż osobie, która nie jest w abstynencji, może się wydawać, że to jest po prostu góra lodowa, że to jest K2, tak, do zdobycia, ale na serio. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Abstynencja to jest pikuś. To stawanie codziennie do tego ustania w tej decyzji, to jest to robienie, a nie staranie się. Umknęła mi jakaś myśl, ale mam nadzieję, że to mi wróci.
A już wiem, że abstynencja to jest pikuś. Cały problem polega na tym, że gdy wchodzimy w obszar związany z uzależnieniem i współuzależnieniem, to my mamy do zrobienia robotę pod tytułem rozbicia własnych iluzji i własnych mechanizmów i własnych manipulacji sobą, nie innymi, tylko sobą, bo tak naprawdę jeżeli słyszymy od kogoś, że o, manipulujesz, nie, ściemniasz, jasne, spoko, robisz to, oczywiście, tylko przede wszystkim manipulujesz i ściemniasz sobą i siebie ściemniasz i sobą manipulujesz, dlatego też inni, dlatego też oszukujesz, ściemniasz innych i manipulujesz innymi. Tak to działa. Więc wmawianie sobie, że ja próbuję albo staram się nie pić, po czym codziennie walę lufę wieczorem, czy tam biorę te narkotyki, to jest po prostu okłamywanie siebie. I wyrzućcie to słowo ze swojego słownika, zastąpcie je czymś innym, po prostu decyduję i wybieram robić tak, a nie inaczej i tyle. Po prostu, nie wiem, nie piję, nie ćpam, nie używam, nie biorę. I trzymajcie się tej wersji. Znaczy nie chodzi też o to, żebyście mówili tak, a potem brali, oczywiście, tak? No. Ale takie gadanie, albo po prostu nie mówcie, że się staracie. Wyrzućcie to słowo ze słownika i stawajcie w prawdzie. Jeżeli używacie, to po prostu nazywajcie rzeczy po imieniu, tak? Mam problem z używaniem i to robię i koniec. A nie staram się nie używać, tak? Staram się nie zdradzać żony, ale mi nie wychodzi. No, rozumiecie? Staram się nie chodzić do kasyna, ale jakoś dziwnym trafem ciągle kasyno trafia na mnie. To jest absurd. Więc pamiętajcie, próbowanie to kłamanie i próbowanie to kłamanie to jest kłamanie samego siebie, oszukiwanie siebie w tym, że okej, to ja tak powiem i jestem trochę zwolniony z tego, że mi nie wychodzi, bo przecież próbuję. Czyli co próbujesz? Czyli czego, w jakim aspekcie się postarałeś? To tyle na dzisiaj. Jeżeli Wam się to spodobało, jeżeli uważacie to za wartościowe, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie albo wrzućcie jakiś komentarz. Jeżeli Wam mało, to też zachęcam do tego, żebyście napisali, co byście chcieli usłyszeć w tym obszarze uzależnień i współuzależnień więcej na tym kanale. I do zobaczenia w kolejnym nagraniu i w kolejnym filmie. Dobrego dnia.